Naira Ayvazyan oraz soliści i tancerze Teatru Muzycznego Orpheum wystąpili szóstego stycznia w Chorzowskim Centrum Kultury podczas noworocznej gali operetkowej.
W tradycje noworoczne no, od lat wpisują się koncerty operetkowe, koncerty twórców austro-węgierskich. My zatem nie będziemy odstawiać również od tej tradycji, dlatego postanowiliśmy zaprezentować program jak najbardziej noworoczny, bardzo huczny, kipiący przebojami. Przede wszystkim przeboje operetkowe, arie, duety, ale również utwory taneczne, walce, polki, czardasze. Gościem specjalnym, gwiazdą dzisiejszego wieczoru jest zaproszona przez nas Ilona Cudek, wybitna skrzypaczka, która jest koncertmistrzynią Filharmonii w Monachium i specjalnie na ten koncert do Polski do nas przyleciała, żeby dzisiaj wystąpić na tej pięknej scenie, z czego ogromnie się cieszymy. Prócz gwiazdy specjalnej, oczywiście jeden z wybitniejszych tenorów polskich, bardzo, bardzo dobrze znany w świecie operowym i operetkowym, Adam Sobierajski, solista Opery Śląskiej, Opery Krakowskiej.
Muzykom na scenie towarzyszyła para taneczna Sabina Langner i Przemysław Łamacz.
Choć na świecie dziewcząt mnóstwo, usta lgną ku jednym ustom, oczy tylko w jednych oczach widzą świat.